Siemanko, robię ten film po to, by powiedzieć y, wszystkim moim subskrybentom i wszystkim y, nowym ludziom, którzy zainteresowali się moim kanał, kanałem Gixu osiemnaście, iż, iż oglądając ten film jest to ostatni, najnowszy film, y, który zostaje zamieszczony na tym kanale Gixu osiemnaście. Otwarłem teraz nowy kanał y, pod nazwą Gixu osiemnaście Logitech G dwadzieścia dziewięć, na którego bardzo Cię zapraszam. Wierzę w to, iż spośród wszystkich moich subskrybentów, czyli z osiemset pięćdziesięciu, coś koło tego, znajduje się jeszcze kilkanaście bądź kilkaset ludzi, którzy dalej interesują się grą Euro Truck Simulator dwa oraz przede wszystkim kontrolerem Logitech G dwadzieścia dziewięć, tą super jakże kierownicą. Teraz postanowiłem wziąć się za to, by pokazać Ci tą kierownicę, przedstawić Ci tą kierownicę z jak najlepszej strony, by wszystko było robione profesjonalnie. Filmy będą dodawane naprawdę często. Już na tym kanale od wczoraj pojawiły się dwa filmy. Jeden zwiastun i teraz został dodany film taki, taki jakby instrukcja, jak montować yy, kierownicę Logitech G dwadzieścia dziewięć do naszego sprzętu, komputera bądź PlayStation. Także bardzo serdecznie Cię zapraszam na mój nowy kanał. Pamiętaj, ten film jest ostatnim filmem na tym kanale. Zapraszam Cię na mój nowy kanał. Link znajdziesz w opisie. Jeszcze na koniec tego filmu chciałbym Cię serdecznie bardzo zaprosić na mój Instagram pod nazwą Gixu osiemnaście Logitech G dwadzieścia dziewięć oraz na mój fanpage na Facebooku. Wszystkie informacje również odnośnie tego fanpage'a na Facebooku oraz tego Instagrama znajdziesz w opisie. Także rozwiń sobie, sprawdź i bardzo serdecznie zapraszam. Tam masz wszystkie nowinki, wszystkie aktualności, co się u mnie dzieje, jak wszystko, jak wszystko przygotowuję, jak się przygotowuję przed robieniem filmów, przed montażem filmu, w trakcie montażu. Także bardzo serdecznie Cię zapraszam. Hejka.